Ten króciutki film ja dedykuję panu, który występuje w internecie pod pseudonimem czy imieniem, nie wiem, Artur, MI albo ML, który ostatnio bardzo dużo rozpisuje się na mój temat, więc Arturze, do ciebie to piszę, nagrywam dla ciebie. Nie wiem, kim jesteś, nie wiem, czy jesteś żonaty, czy nie, czy masz dzieci, czy nie. Nie miałem okazji ciebie poznać, nie miałem okazji z tobą rozmawiać. Zablokowałeś mnie po tym, jak osobiście do ciebie napisałem pytanie, czy zweryfikowałeś to, co piszesz o mnie? Czy miałeś chociaż chęć poznać mnie, upomnieć mnie, jeśli uważasz, że grzeszę? Po tym wszystkim niestety mnie zablokowałeś. A więc co mogę ci dopowiedzieć? Ja nie będę nic złego na twój temat pisać, nawet gdybym wiedział cokolwiek złego. Jedynie co mogę powiedzieć, to co powiedział Chrystus. Co mamy robić w takich sytuacjach? Błogosławcie tym, którzy wam złorzeczą. Więc błogosławię ci. Tylko pamiętaj również o tym, że ja jestem dzieckiem Abrahama i Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba jest moim Bogiem. I błogosławieństwa i to wszystko, co Bóg zapewnił Abrahamowi, jest zapewnione jego duchowym spadkobiercom. A wierzę, że takim jestem. I pamiętaj, że Bóg powiedział Abrahamowi, że błogosławię tym, którzy ci błogosławią, i przeklnę tym, którzy ci złorzeczą. Więc po prostu mówię do ciebie, Arturze, zastanów się, czy ty, kiedy złorzeczysz, kiedy robisz wrogą pracę, czy ty się nie boisz, że nie człowiek, tylko Bóg tobą się zajmie. A ja ci błogosławię.